We vlogu m.in. drugie urodziny Marysi, szykujemy je w nowej rzeczywistości z noworodkiem. Mój powrót do pracy, Martyna zostaje z dwójką. Dużo emocji i bliskości. Zapraszam. Witam Was na vlogu. Dzisiaj nagrywam taki fragment, bo jest dzień przed urodzinami Marysi. Jutro zrobimy jej takie bardzo skromne, małe przyjęcie. Kupiłem kilka rzeczy w Action i w Tedim i pokażę Wam, co mamy na to przyjęcie. Ostrzegam, że to jest bardzo skromne. Dużo pieniędzy nie przeznaczyliśmy na te rzeczy. Mamy teraz mnóstwo wydatków. Dobra, więc pokazuję Wam, już zacząłem pompować balony. Generalnie tego nie jest dużo i to jak na youtuberów <laughs> to aż naprawdę przykro. Takie rzeczy też na wyprzedaży kupiłem, czyli takie trójkąciki. Dokupiłem dzisiaj też w Action takie. To nie jest wszystko, słuchajcie, ładne i w ogóle, ale będzie kolorowo. Kupiłem również talerzyki, łyżeczki na tort, takie kapelutki. Marysia uwielbia świnkę Peppę. Też było na promocji, czy tam na wyprzedaży. Kupiłem taki napis Happy Birthday, taki bardzo kolorowy. Też to kupiłem, ponieważ było tanie, to znaczy tanie, za piątaka. Mamy też takie coś. Mamy dwójeczkę, też na promocji. Serwetki różowe, kubeczków kilka. Ach, i mnóstwo balonów. To było 100 sztuk w Tedim za 30, chyba 6 zł. Ale dzisiaj w Action zobaczyłem, że tam jest dużo tańsze są te balony. 50 sztuk mnie kosztowało 5 zł, więc tam 100 sztuk też tam około 9 albo 10 zł. Te srebrne nie bardzo nam będą pasować. I strasznie randomowe są te kolory, ale jest dużo różowych. Się zastanawiam, czy zrobić na kolorowo, bo też ten napis będzie kolorowy, czy robić różowe. Gdybyśmy się przyłożyli, chcieli więcej kasy wydać, to byśmy zrobili jakiś motyw, jakiś kolor, 2, 3. Ja to chętnie bym jej zrobił taki, wiecie, taki różowy z białym. No ale to nie tym razem, no. Tym razem zrobimy takie skromne mini przyjęcie, bo naprawdę tacy najbliżsi przyjdą, czyli dziadkowie. Dużo osób nie przyjdzie, bo albo na wakacjach, albo nie może, więc tak. I w środku tygodnia robimy, tak się złożyło.
No. Oglądamy serial z Martyną ostatnio Aniela. Jest przedziwny serial. Jesteśmy na 5. odcinku. Robię właśnie pizzę na tortilli, bardzo prostą. Może kogoś zainspiruje. Tortilla taka. Sos bardzo polecam, to z Mutti. Jest jeszcze taki zielony. Trochę pesto, no i ser tarty. Hopsa. Tosia postanowiła troszkę nam poprzeszkadzać w robieniu pizzy. To znaczy, ja robię pizzę, Martyna już robi obiad na jutro, bo jutro wracam do pracy po dłuższej przerwie i Martyna zostanie sama z dwójką maluszków. Już tak niewygodnie? A jak ty się, Martyna, czujesz z tym, że sama zostaniesz z dwójką maluszków?
Znaczy jutro jeszcze mama ma przyjechać, więc tak naprawdę ona od 12 będzie tutaj do urodzin, więc tylko ranek. Ale no co, no mama musiała dać radę.
Tak to wygląda. Tortilla, ten sos robi robotę, ser tarty. Na to troszkę pesto jeszcze dam, takich kilka takich, wiecie, kropelek. Tam już się, ojejku, coś dziwnego nam nawet urosło. Zobacz, Martyna. Trzeba zobaczyć. Na to jeszcze rukola pójdzie i pomidorki świeże. No dobra, jest już późno, ale udało mi się trochę balonów ogarnąć. Dzień dobry, witamy następnego dnia w tym vlogu. Wstaliśmy, nie wyspaliśmy się. Ja bardzo się nie wyspałem, aż mam takie... Puściły mi takie naczynka. Robię kaszkę manną dla nas wszystkich. Zrobię jeszcze przed pracą pranie. A tu kto jest? Ja. A kto tu ma 2 latka? A pokaż 2 latka. Ile masz latek, pokaż. Nie tak. Nie tak. Nie tak. 2 latka pokaż. Aha, tak. A tutaj, proszę bardzo. Twoja siostrzyczka. Założyliśmy taką moskitierę, żeby Marysia, bo Marysia już tutaj próbowała. O, no ale to widać nie jest ochronna. To nie jest działający ochraniacz. Hops. O, to Marysia możesz wrzucić.
Dobra? Nie wiem co. Oj, ale chyba wrzuciłaś ten papierek. O. Dobra.
Tata.
Już się nie mieści więcej. W ogóle tutaj możecie zobaczyć, do czego wykorzystujemy waromę. Martyna znalazła sposób na to, żeby to było też suszarką do butelek. A my będziemy z Marysią teraz ciachać truskawki do kaszki mannej, tak? Tak. Będziesz wrzucać do miseczek, tak? Dobra, można to wrzucić. Proszę bardzo. <laughs> Pyszne, podjadasz. O ty. O, super. Zamieniła mnie Martyna, a ja zamieniłem ją. No w ogóle się zamieniliśmy. Teraz ja trzymam Tosię.
No, zaraz umyjemy to.
Jak się czujesz, Martyna, że twoja córeczka już ma 2 latka?
Jakoś dla mnie to jest taki poważny już wiek. Cieszę się, że jest z nami cała i zdrowa. Troszkę wychudzona tylko.
Nie, tam dobrze wygląda.
Ale robię wszystko, żeby jadła. Tak?
Wczoraj udało mi się trochę popompować tych balonów. Nie jest ich jakoś bardzo dużo. Aż mnie już bolała szczęka od dmuchania i płuca. Więc Marysiu, jak będziesz kiedyś oglądać tego vloga z twoich urodzin drugich, to wiedz, że bardzo cię z mamą kochamy. Mimo że te urodzinki będą takie skromne, to wiedz, że dużo osób cię lubi, kocha, tylko dużo osób jest na wyjazdach.
A prawda jest taka, że rodzice ci zrobili siostrzyczkę, więc nie mamy czasu nic innego organizować.
No, ten prezent kosztował bardzo dużo czasu i energii, wiesz, Marysia?
Powiedz mi, jakim cudem ten robaczek zmieścił się tutaj? Jakim cudem? Ja nie wierzę w to.
Nie wiem.
Ona jest taka wielka.
4 kilo, ludzie, słuchajcie. 4 kilo! To się jak będziesz to oglądać, to wiedz, że byłaś ogromnym bobasem.
Tosia, dzięki tobie zrzuciłam w ciągu jednego dnia 10 kilo. Wiesz o tym? Wszystko, co mama przytyła, wszystko zrzuciła jednego dnia.
<laughs>
Naprawdę.
Papa, no lecę do pracy.
I zostajemy same.
A później mamy imprezkę!
Jak uda mi się ją odłożyć, no to widzę światełko w tunelu. Że zrobię to, co chcę zrobić jeszcze, a jak nie, no to nie.
Jestem w biurze, dzisiaj pracuję, trochę roboty mam. Dziewczyny za niedługo jadą do lekarza. Babcia przyjechała, czyli mama Martyny, pomóc. Zostanie z Marysią w samochodzie, a Martyna z Tosią pójdzie do lekarza. Jest strasznie gorąco dzisiaj, więc trzeba włączyć. Dobra, na razie tak to wygląda. Mało tych balonów, dużo mi się rozbiło. No ale jak będzie, tak będzie, no zobaczymy.
Tak gorąco, co?
Co ty takiego dostałaś? Ekspres do kawy?
Jak Natalia nie będzie dzisiaj nudzić bez dzieci?
Mamo, dlaczego ja tak za Koreą jestem? Ja wiem dlaczego.
Będziesz dmuchać?
Wiatr za duży jest. No. I Marysia.
O nie.
Udało się!
Dobra.
Dobra, szybko!
100 lat, 100 lat,
Niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje. Niech żyje nam. A kto? Marysia! <laughs> Brawo!
Basia!
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam.
Kto ma urodziny?
Kto?
Marysia.
O, ale tutaj bardzo ładnie wyglądacie. Chociaż ale nie, bo nie widzę całej tej Marysi.
Ładnie? Nie musi cała być.
Ale nie widziałam torta, teraz jest super.
Pyszny torcik? Niam, niam.
Mateusz, a ty tylko jedno to opakowanie kupiłeś?
Tak.
To za malutko.
Za mało będzie?
No.
Poczekajcie, ja zobaczę, czy ja nie mam.
Krówkę dostałaś, kolorowankę taką. Kto to ma urodziny?
Impreza na całego.
Tata! Tata! Piątka?
No i po imprezie. Update, jesteśmy już po urodzinach. Już jesteśmy po myciu i szykujemy się do spanka. Generalnie już zaczęliśmy, już trochę posprzątaliśmy, ale to jest taki syf, słuchajcie. Marysia dostała taką fajną lodziarnię. Piękna jest. Co ciekawe, to producent nie spakował nam w instrukcji takiego daszka. Ekspres do kawy. Świetny też, drewniany w ogóle. Piękna rzecz. Filiżanki, jakieś takie różne dodatki, jak na przykład...
No to były dwie oddzielne rzeczy, ekspres i czajnik.
A filiżanki?
Filiżanki są do ekspresu, a do czajnika były takie czarki.
No, no. A, tu jest czajnik. A, i takie.
Mhm.
No, generalnie to w takim bałaganie wam pokazuję te zabawki. Wolałbym to zrobić jakoś inaczej. I takiego pieska. To od kogo dostała Marysia?
Cioci. No już takie albiki, no.
Cioci Kasi? To jest piesek z Psiego Patrolu. Marysia go jeszcze nie oglądała, tej bajki, ale będzie miała pieska. I w ogóle Marysia uwielbia pieski. Boi się prawdziwych piesków, a takich pluszaczków uwielbia, więc będzie się bawić. A, jeszcze albiki już mamy tutaj. Generalnie Albika już dostała od nas w prezencie, na urodziny już wcześniej. A od babci dostała piosenki dla dzieci. Fajna rzecz, bardzo fajne pioseneczki. I to jest super, bo Marysia uwielbia ryby i w ogóle bardzo ma taką zajawkę na ten taki wodny świat. Morskie opowieści, bardzo fajnie. A my w zestawie z tym Albikiem były zwierzęta w zoo i też uważam, że świetna rzecz. Jeżeli wasze dzieci lubią zwierzaczki, to i jest świetne. Bardzo, bardzo fajne. Urodziny, słuchajcie, wyszły wspaniale. Była rodzinka najbliższa i to było naprawdę takie ciepłe, skromne, ale przemiłe spotkanie. Mam nadzieję, że Marysia też dobrze będzie wspominać, no w sumie nie będzie wspominać, ale zobaczy tutaj na vlogu swoje urodziny.
Ale wstydzioszek był trochę, co? Jak śpiewaliśmy jej 100 lat, to się zawstydziła.
Oj, wstydzioszek, w ogóle jak śpiewaliśmy jej 100 lat, to ona tak, pierwszy raz widziałem to w niej. Ona była taka szczęśliwa, ale ja ją później wziąłem, to ona, widziałem u niej taki uśmiech bardzo szczery, taki zawstydzony, ale taki szczęśliwy.
Tak się przytuliła do mnie, schowała. No. Mhm.
No właśnie się Marysia przebudziła. No dobra, kończymy tego vloga. Aż mi wstyd, że w takiej koszulce, którą po prostu na szybko pociachałem, ale jest strasznie dzisiaj gorąco. Sobie oglądamy, odpoczywamy, jemy coś. Bardzo wam dziękuję za oglądanie tego vloga. Cześć!